Blog Teen Blogerów, a tę zwycięzcę, tę wręczy, a zwycięzcę ogłosi pani Marta Czartoryska, dyrektor działu marketingu i komunikacji onet kropka p l. Zapraszam, Marto, bardzo serdecznie.
Żyje młodość, zwłaszcza w internecie. I teraz bloga Teen Blogerów yy, otrzymuje pan Marcin Malik, Malik w w w kropka marcin malik blog onet kropka p l. Brawo.
Dzień dobry Państwu. Ja chciałbym powiedzieć kilka słów, niekoniecznie miłych, ale niestety prawdziwych, ponieważ piszę bloga o polityce, będą to kilka słów o polityce, którą niestety w dzisiejszych czasach możemy nazwać, prosto mówiąc, bagnem. Jest to po prostu dziedzina, w której chodzi wyłącznie o pieniądze, dobre wrażenie i władzę. Politycy, udając ideowych, spierają się ze sobą, a tak naprawdę nie mają Polakom niczego do zaoferowania. Na swoim blogu, którego prowadzę od sierpnia dwa tysiące siódmego roku, próbuję wszystkim udowodnić, że Polskę da się naprawić. Jednak o wiele ważniejsza od wiedzy, jak tego dokonać, jest przede wszystkim chęć i wiara. Ja właśnie tego pragnę i w to wierzę.
Czyli na tę zmianę pewnie będziemy musieli poczekać, aż będziesz miał prawo głosu i działania konkretnego.
A na sam koniec chcę oczywiście podziękować wszystkim osobom za wsparcie, jakie udzieliły mi podczas tegorocznej walki o tytuł, który właśnie odbieram. Dziękuję Państwu bardzo.
Ty odbierasz, a my tobie bardzo serdecznie gratulujemy. Ja mam głęboką nadzieję, że właśnie takie młode osoby mogą nasz świat, także ten polityki, e, zmienić. Jest tutaj
Jest blog Michalkiewicz kropka p l i jego autor Stanisław Michalkiewicz, którego zapraszamy na scenę.
Proszę Państwa, to, że nagroda moja, którą dzisiaj otrzymałem, jest nagrodą czytelników, sprawia mi szczególną satysfakcję, ale traktuję tę nagrodę, to wyróżnienie również jako dowód przywiązania do wolności słowa. Tutaj pan Janiak i inni mówili o tym, ilu to, ilu to internautów buszuje po internecie, że możemy sobie pisać i mówić to, co chcemy. Myślę, że totalniacy też to słyszą i na taką rozpustę długo nam nie pozwolą. Ale zanim padnie salwa, niech humory dopisują. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, gratulujemy. Oczywiście nagroda, łatwo się domyślić co, to nie skuter, to wyjątkowy komputer.